Wielkimi krokami zbliża się ten dzień, siedemnastego maja, a raczej mogłabym powiedzieć te dni od siedemnastego maja. Dni, które być może już czujesz gdzieś jako gorący oddech na karku, gdzieś dają o sobie znać, bo zaczyna się wtedy z jednej strony rekrutacja do szkół ponadpodstawowych, a z drugiej strony również w drugiej połowie maja przed Tobą egzaminy ósmoklasisty. Jeśli kończysz właśnie szkołę podstawową i czujesz ten lekki stresik, bo czas zabiera Ci nauka do egzaminu, a tu jeszcze mówią o tym, żebyś ogarnął zasady, terminy, dokumenty, wybrał szkoły, zdecydowała, gdzie iść i czujesz z tym związany po prostu niepokój. Boisz się, że tego nie ogarniesz. To mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Ja nazywam się Ania Sikorska i założyłam Ciesz się Przyszłością, by pomagać uczniom w trafnym wyborze szkoły. W wyborze w zgodzie z sobą. Czułam ten stres kilkanaście lat temu i dlatego bardzo chciałabym Cię wesprzeć w tym czasie. Tych kilka, kilkanaście odcinków wideo, którymi chcę się z Tobą podzielić w kolejnych dniach, w kolejnych tygodniach przed startem rekrutacji, chciałabym, by pomogły Ci uporządkować wiedzę, przekazały wszystko, co najważniejsze. Dlatego tematy, które chcę poruszyć w kolejnych odcinkach, będą z jednej strony od takich teoretycznych jak terminy, zasady, dokumenty, co, gdzie składać, kiedy, dlaczego, jak się w tym nie pogubić i niczego nie przegapić, po takie praktyczne, czyli jak zrobić swoją listę szkół preferowanych, jakie w ogóle są typy szkół do wyboru, jak wybrać te najlepsze, optymalne dla Ciebie, jakie są czynniki wyboru i jak rozpoznać, gdzie Ty najbardziej pasujesz. I obalimy też kilka mitów, takich jak na przykład, że po liceum trzeba zdawać maturę, albo że po szkole branżowej nie można już iść na studia, albo że jak chcesz mieć zawód po liceum, to tylko z kolei studia są dla Ciebie. Takich mitów się uzbierało sporo, kilka z nich sobie rozwijemy, bo uważam, że wybór w zgodzie z sobą to z jednej strony oczywiście samo poznanie, ale z drugiej strony poznanie też rynku edukacji, systemu edukacji, tego, co w ogóle masz do wyboru i taka świadomość, co naprawdę daje Ci każdy z tych typów szkół, a nie bazowanie na stereotypach i przekonaniach, które czasem utrwaliły się kilkadziesiąt lat temu i nie mają już nic wspólnego z rzeczywistością.
Bardzo, bardzo chętnie odpowiem też na Twoje pytanie, więc jeśli już teraz coś Ci krąży po głowie, coś nie daje spokoju, napisz koniecznie w komentarzu. Odpowiem albo pod komentarzem, albo w którymś z kolejnych odcinków, będzie dla mnie to super inspiracją. I jeszcze taki pro tip, ważna rzecz na koniec. Mówię o starcie rekrutacji, o tym siedemnastego maja, dlatego że wtedy rusza cały system. Od wtedy możesz złożyć wniosek rekrutacyjny, ale nie musisz. Ja będę chciała przekazać Ci tą wiedzę do tej daty, żebyś mogła, żebyś mógł spać spokojnie. Natomiast Ty na złożenie wniosku masz o wiele więcej czasu. Jutro dokładnie powiem Ci ile. Jutro będzie właśnie odcinek o terminach rekrutacyjnych, szczegółowy, nie przegap go. Natomiast już teraz chcę Ci powiedzieć, że termin składania wniosku nie ma żadnego znaczenia. W rekrutacji liczy się Twoja ilość punktów i ilość punktów, jakie uzyskają inne osoby, które kandydują na to samo miejsce, do tej samej szkoły, do tej samej klasy, ale nie moment, w którym złożyłeś, złożyłaś wniosek, więc nie musisz od rana siedemnastego maja filować przed komputerem z palcem nad przyciskiem Enter. Na spokojnie, masz jeszcze dużo czasu. A teraz bardzo Ci dziękuję za to, że obejrzałeś, obejrzałaś ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym, żeby go nie przegapić. Subskrybuj koniecznie. A jeśli podoba Ci się ten temat, podoba Ci się pomysł na takie odcinki, to daj lajka, daj łapkę w górę. To będzie dla mnie świetna motywacja do działania. Do zobaczenia!